No dzień dobry. E, dzisiaj będzie trochę o pszczołach. Mm, pogadanka, co planuję. No oczywiście nie będę otwierał pszczół w zimę. Co chociaż niektórzy to robią i patrzają, co tam się dzieje, ale no ja tego nie jestem zwolennikiem takiej działalności. Dzisiaj na filmiku pokażę, co się dzieje na wylotkach, bo pszczoły mimo wszystko latają. E, pokażę, czy w poidłach siedzą i to jeśli pszczoła siedzi w poidle, e, pobiera wodę, to znaczy, że jeszcze że czerwi matka, tak? No to jest jedna z, jed, jedna ze sposobów, jeden ze sposobów e, ogarnięcia bez otwierania ula, czy tam może być czerw, czy nie. No oczywiście pszczoła przyniesie wodę wszędzie, tak? Tym bardziej, że jest teraz wszędzie mokro. Aczkolwiek nauczyły się, że w poidle jest woda, więc jak tam nie siadają, to jest ok. A widzę, że raczej nie siadają. No nic, przejdźmy do wylotków. Jak widzicie, pszczoły latają. Znaczy kamera to może nie do końca jest najlepsza do takiego em, patrzania, co się dzieje. No ale e, jest w sumie popołudnie, tak chyba pierwsza godzina. No i pszczoły wylatują na... jeszcze zbierają pyłek, z czego co widzę. Niektóre mają. No nie będę podchodził bliżej, bo nie mam kombinezonu, a od wylotku to raczej słabo podchodzić. Ale widzę, że noszą pyłek, pewnie jeszcze noszą jakiś, e, jakiś pożytek późny. Nie wiem co mo-, co, nie no, w sumie mogą jeszcze nosić, jeszcze kwitną rzeczy, tak? Więc yy, jak najbardziej coś tam noszą. Tym bardziej, że no trochę ruchu jest na tych uliczkach. Znaczy na uliczkach, na tych wylotkach. E, były zażalenia odnośnie e, tych e, dyndających się zielonych rzeczy. Szczerze, bo ja wiem, czy hałas jakoś naprawdę przeszkadza pszczołom. To znaczy, okej, jasne, no nie, nie używamy młota pneumatycznego podczas zimowli, tak? Ale wiecie, takie sytuacje, gdzie, gdzie pszczelarz mówi, że rodzina mu się osypała, znam takie sytuacje, gdzie się oj, żalił straszliwie, wiecie dlaczego mu się osypała? Bo głośne fajerwerki były w Sylwestra i dlatego mu się rodzina osypała. No nie, no bez przesady. Po prostu gdzieś zrąbał, tak? Czy nie wyleczył, czy nie zakarmił wystarczająco, czy po prostu czasami się rodzina osypuje, tak? Czasami no jest niefart, pokarm jest źle ułożony, czy coś źle przejdzie i później nie przejdzie, zaczerwi. No sytuacje losowe zdarzają się, no niestety. No, aczkolwiek no naturalnie w większości przypadków gdzieś jak coś tam powiewa i telepocze, to, to raczej nie powinno wpłynąć negatywnie jakoś strasznie na zimowlę. To znaczy, jasne, jest to jakiś na pewno warunek stresowy, no ale bez przesady, proszę Państwa. Nie róbmy, nie róbmy sobie sita. Ja teraz patrzę na kłaponiki trochę.
Bo właśnie to jest jedna z tych rzeczy, to jedna z tych rzeczy, które, które będę musiał poruszyć w ciągu tej <laughs> zimowli pszczół. Eee, co prawda nie o pszczołach, lecz o samej działalności, co na kanale może przejdźmy już, no bo widzi, widzieliście, pszczoły latają. Eee, a, na poid, czy, czy na poidłach, no dlatego tutaj przeszedłem. Eee, patrzcie. Tu są moje poidła, normalnie tu było pełno pszczół, nie? Nie ma żadnej. Nie ma żadnej pszczoły, a przynajmniej nie widzę, żeby była. Eee, tutaj syf, no wiem, muszę to w końcu naprawić. Eee, znaczy podzielić tą akwaponikę, no ale tu pszczoły nie ma. Tak więc e, zakładam, że tego czerwiu już tam, jeśli jest, to jest naprawdę mikroskopijnie, no bo jasne, matka tam czerwi, ale to, to jest troszkę, kropka, nie? Czerwiu nie cała ramka czerwiu. Ehm, I bardzo dobrze, bo nie chcemy czerwiu o tej porze roku. Ehm, kapusta do zebrania, właśnie będę ją wybierał. I co będę robił na kanale, już przejdźmy do tego stricte, bo po to jest ten filmik głównie, tak? Eee, modernizował akwaponikę, jeśli chodzi o akwaponikę, no ale to bardziej z, zaznajomieni z filmami z akwaponiki pewnie wiedzą, tak? E, ale oprócz tego będę budował ule styrodurowe, full plastic, fantastic. Bo jednak stwierdziłem, że te wręgi drewniane są niby spoko, ale kurde, jednak wolę dopłacić te trzy złote za wręg i mieć full coś, co mi nie zacznie w pewnym momencie gnić. Będzie po prostu może nie niezniszczalne, nie? No bo to jest mimo wszystko konstrukcja hmm, nieodporna fizycznie, tak jak drewno. Mniej odporna przynajmniej, ale jest o wiele bardziej izolacyjna i jest bardziej odporna chemicznie, to na pewno. To znaczy no, żaden, żaden patogen nie wejdzie w wręgi i mi nie spowoduje gnicia tego, tak? Jakbym przez przypadek źle zaimpregnował drewno, co też jest w sumie częścią roboty. To, to inaczej, więcej roboty trzeba włożyć w impregnację takiego wręga niż po prostu kupienie plastiku i i macie, nie? Ale to będziecie widzieć na kanale niebawem. E, Najpierw muszę zrobić urządzenie do cięcia styroduru, bo gdzieś macie platformę, bo tu się kadruje, tu gdzieś. Wrzucam zdjęcie z tego, co już zrobiłem, a mianowicie co zrobiłem, to platforma sama z jakby rowem na środku, dzięki czemu będę w stanie... Z rowem na środku. Z rowem na środku. No nic, nieważne. E, tam jest taki rowek, gdzie wchodzi ten drut do cięcia tego styroduru, e, żeby przechodził na wylot. E, I dlaczego ja robię takie duże urządzenie? No bo słuchajcie, ja tych uli chcę naczaskać po prostu. Ja nie, nie mogę sobie pozwolić na kupno urządzenia za tysiaka, które będzie mi cięło maksymalnie ze pięć arkuszy naraz. Ja już chcę sobie zrobić tak i jeszcze chodzi o powierzchnię, bo jak problem z tymi urządzeniami, które kupujemy na, au-, na aukcjach, czy tam, no wiecie, te takie klasyczne noże, noże takie gilotyny do styroduru, one są małe, one mają, to znaczy Wezmą te pięć, sześć, nawet, nawet dziesięć kawałków styroduru, tylko jest problem, że one nie mają blatu roboczego, a ja chcę po prostu stabilnie położyć paczkę styroduru, przeciąć raz, obrócić względnie do matrycy, którą rozrysuję sobie tam na dole, przeciąć raz, drugi raz, trzeci raz, ileś tam razy i będę miał wszystkie komponenty gotowe na cycuś glancuś, także no będzie to wszystko działało, będzie spasowane idealnie, tak? I dodatkowo będę w stanie całą paczkę czternastu, bo chyba czternaście arkuszy styroduru jest w, a, w takiej paczce za sto siedemdziesiąt do sto osiemdziesiąt złotych. W sumie nie pamiętam i raczej nie wiem, ile kosztuje styrodur w tej chwili, no bo kupowałem rok temu, no ale pewnie jakoś strasznie nie podrożą, no maks dwieście złotych za taką paczkę. Możecie napisać, no trzysta P S I bodajże, jeśli chodzi o y, grubość, znaczy o, nie o grubość, tylko o twardość tego styropianu, bo myślę, że trzysta wystarczy. To znaczy ja zawsze buduję z trzysta, aczkolwiek jeśli macie jakieś y, konkretne spostrzeżenia, czy może faktycznie warto dopłacić ileś tam złotych, żeby kupić pięćset albo siedemset może nawet. Bo jeśli to jest różnica na zasadzie niezniszczalności, no to no chyba mo- mogę doinwestować, aczkolwiek no to proszę o opinię, nie? To w komentarzu obok albo na grupie, do której serdecznie zapraszam, link w opisie. E, no, e, więc najpierw zbuduję to urządzenie do wycinania styroduru, no a później będę montował te ule. Pokażę, jak robię dennicę, bo mam już projekt zrobiony na dennicę głęboką, osiatkowaną, ale całą ze styroduru. I tutaj faktycznie może warto zainwestować ten P S I powiedzmy pięćset albo może nawet siedemset i na pewno grubsza, bo tam będę chciał zbierać pyłek, no bo stwierdziłem, że jednak warto zbierać pyłek może nie na sprzedaż, tylko po prostu żeby mieć ten pyłek i zrobić kąpiel pyłkową pszczołom. No oczywiście w ulu czy jakoś tak, no są co prawda doniesienia, że pszczoły, żeby wykorzystać pyłek, muszą wejść z tym pyłkiem przez wylotek. Mm. Aczkolwiek te doniesienia są powiedzmy takie podważa-, no inaczej, ludzie podważają, tak? Podważają to. To pewnie zależy od pszczoły, od rasy konkretnie może. Nie wiem, bo nigdy tego nie robiłem. Po prostu mówię to, co przeczytałem gdzieś i, kto, i ktoś się do tego odniósł, tak? Więc to powtarzam. Więc nie bierzcie tego za pewnik. A, no ale zawsze można postawić kąpiel, zrobić pyłkową, e, taką na pasiece, ogólnie postawić pojemnik z pyłkiem. To też jest, ma swoje wady, no bo pszczoły wtedy się wymieniają patogenami, tak? E, czy tam warozą, to, to jest idealny, to je do wymiany, inaczej, to jest idealna sytuacja do namnażania patogenów w pasiece, tak? No ale coś za coś, tak? Będziemy mieć pełno pyłku i jest super mega start na wiosnę, a głównie o to nam chodzi. A wyleczyć zawsze można.
Tak źle i tak niedobrze, ale no coś zrobić trzeba, tak? No dobra. Nieważne, e, więc będę budował ule, to na pewno będziecie widzieć na kanale. Kiedy konkretnie nie wiem, bo aktualnie zrobiłem już te zasieki na polu, żeby już wszystko było na cycuś glancuś, krowy mi nie taranowały sadzonek. A, no i mam czas, mam czas. Mm, a jak to wyjdzie w praniu? Prawdopodobnie na początku powstanie filmik z budowy tego dokończenia tej, tej gilotyny termicznej. No a później powoli będę pokazywał, jak robię ule w, w konk- konkretnych partach, czyli najpierw pewnie wytnę, później kolejny filmik to będzie skręcanie. No mamy czas, aczkolwiek z tym czasem to też jest słabo, bo no wiecie, tak ostatnio też mówię, e, spoko, mamy czas, nie, jest grudzień, powycinam, jeszcze tego, ale tak słuchajcie, no w sumie jest listopad, listopad, grudzień, styczeń, luty i pod koniec lutego, czyli cztery miesiące mamy, pod koniec lutego tak naprawdę ja planuję podłożyć im już ciasto. Z dwóch powodów. No i już jest rozruch pasieki pod koniec lutego. Z dwóch powodów ciasto chcę podłożyć. Po pierwsze, to jest moje zabezpieczenie przed tym, że zabraknie pokarmu. Raczej wątpię, bo futrowałem naprawdę sporo, tak? Zużyłem chyba dziesięć litrów inwertu na podkarmianie, plus jeszcze dobiłem chyba pięcioma litrami syropu. Więc no, obstawiam, że raczej są wypełnione ramki pod korek, tak? No aczkolwiek różnie może być, gdzieś mogło dojść do rabunku, może gdzieś tego pokarmu jest mniej, nie wiem, podłożę ciasto pod to i ciasto prawdopodobnie będzie z łysonia z pyłkiem od razu, żeby pobudzić je do czerwienia, bo jak wiecie, będę celował w rzepak. No oczywiście niektóre odkłady są za słabe na rzepak i one nie dojdą, bo tam się jak liczyłem trzeba w lutym chyba, jakoś w połowie lutego bym musiał mieć jedną czwartą ramki czerwiu, żeby pszczoły się rozbujały na rzepak tak idealnie, żeby było, nie? To jest mało prawdopodobne, aczkolwiek mam takie rodzinki spokojnie niektóre, że ten rzepak pociągną. I dlatego chcę podać to ciasto miodowo-pyłkowe, cukrowo-pyłkowe, żeby żeby co? No żeby zaczęły ciągnąć ten czerw powoli pod koniec lutego, kiedy już te najgorsze mrozy teoretycznie już będą po. No i tyle. Dobra, w sumie, bo trochę i tak ten filmik przedłużyłem niepotrzebnie, no bo to jest filmik, co planuję i co, jak teraz to wygląda. A te pszczoły fajnie latają, naprawdę. Ładnie wylatują jeszcze. Hmm. No nic, dobra, nie przedłużając, zostawcie suba, łapkę w górę, kliknijcie może w sumie dzwoneczek, jeśli chcecie zobaczyć, żeby YouTube wam promował moje filmy, znaczy się jak wrzucę coś, żebyście od razu wiedzieli, to dzwoneczek od tego służy, kliknijcie tego suba i zapraszam do grupy, gdzie w sumie jest już całkiem, no, całkiem sporo osób jest. I możemy tam podyskutować na różne tematy. Oczywiście zapraszam do komentowania. Odnośnie tego, z tego styroduru, jak macie jakieś opinie, czy może warto zainwestować w ten grubszy, nie grubszy, tylko twardszy styrodur, no to może faktycznie warto. Więc też się podzielcie tym i to by było na tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.